Dzisiaj jest dla mnie osobiście bardzo ważny dzień, dzień, na który bardzo długo czekałam, a mianowicie premiera mojej kolejnej powieści, Nie mówiąc nikomu, która ukazała się nakładem wydawnictwa Pruszyński i Ska, ponad pięćset stron czytania. Moja siódma już książka, nie wiem, czy uda mi się pokazać wszystkie. O, zobaczcie, trochę tego jest, a ja cały czas piszę, cały czas wydaję. Pozwolę sobie dzisiaj dosłownie kilka słów na temat tej książki, chcąc Was serdecznie zachęcić do tego, żebyście skusili się, abyście kupili książkę, ponieważ no nie ma wspanialszego dla mnie wsparcia i ważniejszego niż właśnie to, że czytacie, kupujecie, recenzujecie, to wszystko jest super mile widziane. Nie mówiąc nikomu, to powieść obyczajowa, powieść, która spodoba się na pewno wszystkim paniom, ale nie tylko. To opowieść, myślę, dla osób wrażliwych, to opowieść o sekretach, o sekretach, jakie mamy w naszym życiu, jakie ma przed sobą małżeństwo, czyli Laura i Maksymilian, bohaterowie mojej książki. To powieść o sekretach staruszki Uki, która wybrała życie na marginesie społecznym, która totalnie wyrzuciła sama siebie poza nawias, która wybrała takie życie osoby nie tylko samotnej, ale też bardzo zapuszczonej. I te wszystkie sekrety się tak piętrzą, piętrzą, aż w końcu w pewnym momencie no, musi ta lawina runąć i musi coś się wydarzyć. Co się wydarzy? Przeczytacie w książce. Nie będę Wam tutaj za dużo zdradzać, dlatego że no, sam wydawca zadecydował, że z tyłu tutaj nie macie takiego klasycznego opisu fabuły, tylko tak trochę enigmatycznie właśnie są słowa na temat tego, co się dzieje, kiedy w życiu mamy trochę zbyt dużo tajemnic, no bo każdy z nas pewnie jakąś tajemnicę ma, ale tutaj bohaterowie troszeczkę przesadzają <laughs> i w związku z tym dużo się będzie działo. Z takich ciekawostek powiem, że mamy tutaj, tak jak mówiłam, troje bohaterów, albo nie mówiłam. Laura, Maksymilian, czyli małżeństwo. Młode małżeństwo, choć z bardzo już długim stażem i z dwójką dzieci na koncie. Małżeństwo, które łączy uczucie szczere, ale też jednocześnie specyficzne. A dlaczego specyficzne? Zachęcam do zapoznania się. Mamy też Ukę, o której wspominałam, na pewno. I właśnie Uka jest swego rodzaju ciekawostką, dlatego że Mm, tak to pisarze czasem mają, że przeróżne historie, opowieści zakotwiczają im się w głowie i wracają do nich w jakimś tam momencie, czasem właśnie po to, aby objawić się później w postaci książki albo historii zawartej w książce. I z Uką właśnie tak było, ponieważ jako dziewczynka pamiętam doskonale Ukę z mojej rodzinnej miejscowości.
A jest to Świerklaniec, Świerklaniec, czyli taka wieś na Śląsku, w województwie śląskim, bo stamtąd pochodzę. I Świerklaniec sąsiaduje z Nowym Chechłem. A co to jest Nowe Chechło? Też malutka wioska, wieś, w której to właśnie dzieje się akcja tej powieści. Nowe Chechło dla mnie, dla nas wszystkich, dla mieszkańców tej, tej takiej okolicy Tarnowskich Gór, Bytomia, Piekar Śląskich, właśnie Świerklańca, było bardzo ważne, ponieważ znajduje się tam taki, nie wiem jak to nazwać, akwen wodny, staw, w każdym razie miejsce, gdzie w lato można się kąpać, można pływać, można poplażować, więc Nowe Chechło to taki kurort, <laughs> można powiedzieć, niewielki. W każdym razie Nowe Chechło to właśnie akcja się tam dzieje, natomiast Uka, Uka to był mężczyzna, natomiast tutaj w powieści jest to kobieta, ale w Świerklańcu to był mężczyzna, który także był outsiderem totalnym, wybrał życie, nie wiem dlaczego wybrał takie życie, ale wybrał życie osoby zapuszczonej, samotnej i owianej tajemnicą. I właśnie ta tajemnica dotyczyła tego, że o Uce mówiło się, jakoby miał być bogaczem. Bogaczem, który właśnie żyje jak nędzarz. Nędzarz na dodatek taki nędzarz, który tak śmierdzi, że kiedy Uka wchodził do jakiegoś sklepu albo urzędu, to, to wszyscy uciekali, trzeba było otwierać okna. No, bardzo smutna historia i taka też, tak jak mówię, nigdy nie do końca wyjaśniona. Ja byłam wtedy małą dziewczynką, więc Ukę pamiętam bardziej jako taki cień, taki zarys, natomiast na tyle zafascynowało mnie gdzieś ta, ta, ta legenda właściwie o Uce, że wróciła ta historia do mnie po latach i w końcu znalazła odzwierciedlenie, taki, taki cień w tej, w tej książce. Także to taka ciekawostka. Myślę, że historia Uki jest wzruszająca, poruszy serca czytelników, zresztą wiem to od moich recenzentów. A historia Laury i Maksymiliana na pewno jest wciągająca. Być może każde małżeństwo może powiedzieć, że ma przed sobą jakieś sekrety, no ale Laura i Maksymilian zdecydowanie przesadzają. A dlaczego? Przekonajcie się. Bardzo Wam dziękuję, że zechcieliście wysłuchać kilku słów ode mnie w dniu premiery, w dniu bardzo dla mnie ważnym i podniosłym. Cieszcie się razem ze mną, czytajcie książkę, recenzujcie, zaglądajcie na moje media społecznościowe. Ja piszę dla Was dalej. Może nie taką kobyłę, bo kolejna premiera będzie ciuteczkę mniej obszerna, ale cały czas coś się u mnie dzieje i mam nadzieję, że Wy będziecie ze mną. Jest mi bardzo, bardzo miło, że czytelników przebywa, że i w mediach społecznościowych to widzę, ale też i po recenzjach, więc niech Was będzie jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej i jeszcze więcej. Ja z tego miejsca jeszcze chciałam na, na koniec podziękować, no ci, którzy nie lubią słuchać podziękowań, to już mogą skończyć oglądać, ale ci, którzy chcą zostać, to niech zostaną, <laughs> ponieważ chciałam podziękować moim patronom medialnym, to po pierwsze.
Mam nadzieję, że nikogo nie pominę. Nienaczytana, Książkowy Świat Moniki, czytamy, bo kochamy, Matka Książkoholiczka. To są moje patronki medialne, dziewczyny, które prowadzą fantastyczne media społecznościowe, które prowadzą blogi i robią kawał dobrej roboty. Chciałam oczywiście podziękować wydawnictwu za wiarę, za tą też bardzo trudną pracę w pandemii, mojemu redaktorowi Michałowi Nalewskiemu, który też poświęcił sporo czasu, aby ze mną pracować przy tej książce. I także chciałam podziękować Marcy, Marcie Kunce, która jest działaczem P R-owym w Pruszyńskim i z K i w ogóle fantastycznie pracuje nad tą książką i sprawia, że Wy możecie się o niej dowiedzieć. Także Marta, z mojej strony wielkie, ogromne podziękowania. Jeszcze raz Wam dziękuję za uwagę i trzymam kciuki, że książka trafi w Wasze ręce i się Wam spodoba. Do usłyszenia.